Szanowni Państwo, dotychczasowe referaty były dosyć konkretne, pokazywały do, konkretne rozwiązania i zagadnienia. Wczoraj pan dyrektor Geryło przedstawił bardzo dobry referat dotyczący zagadnień tych, które w tej chwili nam, można powiedzieć, w niektórych przypadkach spędzają sen z powiek. Wspomniał o taksonomii, ale ta taksonomia również opiera się na śladzie węglowym. I ja chciałem dzisiaj tą, tą prezentacją wprowadzić pewien, pewien element dyskusji akademickiej do tych technicznych prezentacji. Mówimy o śladzie węglowym. Czasami przypominamy sobie taką definicję konia zaczerpniętą z, z encyklopedii księdza Chmielowskiego, Nowe Ateny. Koń jaki jest, każdy widzi. Pytanie jest, czy co to jest ślad węglowy, każdy wie. I temu chciałbym do tego systemu oceny wpływu budownictwa na środowisko, które został przedstawiony wczoraj przez pana dyrektora, ja chciałbym tutaj dorzucić parę takich spraw, które powinniśmy wziąć pod uwagę. My wiemy tak naprawdę, co to jest ślad węglowy. Jest to suma emitowanych i pochłanianych przez produkt gazów cieplarnianych wyrażona ekwiwalentem C O dwa bazująca na ocenie cyklu życia i nawet jest norma, wiemy jak to liczyć. Zdajemy sobie oczywiście sprawę z tego, że my bardzo często mówimy o śladzie węglowym, ale tak naprawdę mówimy również o wpływie innych gazów cieplarnianych, bo ten nasz dwutlenek węgla ma najmniejszy wpływ na środowisko naturalne. Są gazy, które, jak widzimy, takie jak sześciofluorek siarki, znacznie mają większy wpływ na to środowisko, bardziej, bardzo, znacznie bardziej na nie oddziaływują, ale przyjęto, żeby móc porównywać wpływ różnych produktów, posługujemy się ekwiwalentem dwutlenku węgla, e, między innymi po to, żeby oceniać tak zwany global warming potential. E, oczywiście źródłem e, dwutlenku węgla i gazów cieplarnianych są przede wszystkim źródła energii. Porównujemy wpływ tych energii, widzimy ewidentnie, że najlepszym źródłem energii byłaby energia nuklearna, a najgorszym energia z węgla, ale wybór tej źródła energii jest uzasadniony również względami ekonomicznymi.
Natomiast trzeba sobie powiedzieć jedno. Ślad węglowy jest takim parametrem, który określa wpływ wyrobów i usług na środowisko, ale również jest używany, no nazwijmy, w, w takiej działalności marketingowej w celu wykazania przewagi konkurencyjnej. Tu mamy przykład opakowania mleczka do kawy, w którym wyraźnie napisano, że ślad węglowy wynosi zero przecinek trzy dziesiąte kilograma C O dwa na, na kilogram. To jednocześnie, jak będę w trakcie tej prezentacji, proszę zwracać uwagę na jednostki, bo te jednostki też nie są w, w pewnym sensie usystematyzowane. Tu oczywiście my nie wiemy, czy tutaj został wliczony ten ślad węglowy, który wynika z tego, że pasące się na pastwiskach krowy wyprodukowały dosyć znaczącą ilość metanu, bo jest to też problem wpływ środowiska. Natomiast jadąc do Krakowa, mamy tutaj dużo przedstawicieli Politechniki Krakowskiej, kupujemy bilet w Intercity, jest wyraźnie napisane, że jeśli wybierzemy pociąg, jesteśmy proekologiczni, ponieważ wyprodukowaliśmy ślad węglowy, który jest dużo niższy niż gdybyśmy do tego Krakowa polecieli. Co więcej, dotyczy to również przewoźników lotniczych i oni starają się zwiększyć naszą świadomość, że ingerujemy w środowisko i zachęcają nas do tego, żebyśmy dołożyli się do, do tej, tego śladu węglowego, który wyprodukowaliśmy i coś zapłacili, będziemy się na pewno czuli lepiej. Natomiast oczywiście ślad węglowy jest zagadnieniem globalnym, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Mamy dokumenty, o których wspominał pan profesor, jeszcze nie profesor, pan doktor Robert Geryło wczoraj. Natomiast jeśli za oceanem, w Stanach Zjednoczonych, również są takie mapy dostępne już w tej chwili przygotowywane przez Environmental Protection Agency, gdzie podany jest wpływ gazów cieplarnianych w, danych, w danym stanie, przeliczony na, śred-, na ten dwutlenek węgla ekwiwalentny. I widać, że są takie stany, w których ten, ta wartość jest niska, w związku z czym jest to takie miejsce preferowane do rozpoczynania działalności biznesowej. Jeśli chodzi o nasze, nasze obiekty budowlane, to, to mnie się wydaje, że intuicyjnie czujemy, że najwięcej dwutlenku węgla jest produkowanych w trakcie W trakcie użytkowania, właśnie zostało to ucięte, w trakcie użytkowania obiektu jest to aż ponad osiemdziesiąt procent. Jeśli do tego popatrzymy, które materiały e, uczestniczą najbardziej w produkcji tego dwutlenku węgla, e, to okazuje się, że oczywiście, czego mogliśmy się spodziewać, e, w wielu prezentacjach to jest to poruszane, jest nasz ukochany beton, niezależnie od definicji, e, jest tym źródłem dwutlenku węgla, a jak popatrzymy na, na górną część tego tortu, to tam konstrukcje stalowe też mają dosyć duży udział w wytwarzaniu dwutlenku węgla. No ponieważ, tak jak już powiedziałem, reprezentuję uczelnię, no to siłą rzeczy od czasu do czasu zaglądamy do takiej bazy danych, która zawiera wyłącznie czasopisma naukowe i chciałem się zorientować, jak ten temat jest popularny, jeśli chodzi o temat prac badawczych. No i jak, jak okaże się, okazuje się tutaj, jeśli wrzucimy carbon footprint plus concrete, no to od dwa tysiące dziesiątego rośnie gwałtownie zainteresowanie śladem węglowym w odniesieniu do betonu, czyli to zagadnienie jest coraz istotniejsze i jest przedmiotem rozważań naukowych. Natomiast oczywiście, jeśli wrzucimy do Google tej podstawowej narzędzia wyszukiwarki, no to okaże się, że mamy aż tam dwanaście milionów na dzień dwudzie-, na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No ale to jest zrozumiałe, bo w Google mamy również wszelkiego rodzaju linki odnoszące się do dokumentów, komentarzy, różnego rodzaju postów. Gdybyśmy popatrzyli na to z punktu widzenia e, rodzajów konstrukcji, a jeśli wrzucimy hasło Carbon Footprint plus Construction, no to już mamy co najmniej dwa i pół raza więcej publikacji. Natomiast jeśli wrzucimy Carbon Footprint, to w przypadku tych artykułów naukowych, podkreślam, już mamy ponad sześć razy więcej publikacji niż tylko te, które odnoszą się do betonu. Natomiast to, co, co można wywnioskować z tych publikacji, jest to, że ślad węglowy stał się pewnym takim słowem kluczem. Ze dwadzieścia lat temu wszyscy pisali o, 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 o budownictwie zrównoważonym, o sustainability. W tej chwili każdy artykuł, jeśli ma, zawiera carbon footprint, ma większe szanse publikacji, ponieważ dotyczy najnowszych zagadnień. Jak popatrzymy na to zestawienie tych artykułów, dotyczy to zarówno budownictwa, jak przemysłu spożywczego, medycyny, również tych zagadnień związanych z, z produkowaniem baterii, chociażby jak w tym przypadku. Natomiast jeśli chodzi o metody, jest taki artykuł, który autor, autorzy sobie postawili trudne zadanie uporządkowania metod, które są wykorzystywane do liczenia śladu węglowego w tych artykułach, które Państwu tutaj przedstawiłem, których statystykę przedstawiłem, się okazuje, że no jest kilka takich metod. Najczęściej stosowane jest input-output analysis, czyli coś, co jest ujęte w tej normie I S O jako taka podstawowa definicja śladu węglowego. My generalnie możemy sobie powiedzieć, że jest jako budownictwo, to budownictwo, które jest uważane za taki największego szkodnika dla środowiska. U nas sytuacja jest w miarę uporządkowana, wiemy jak liczyć, chociażby po to, żeby móc porównywać, bo często się zdarza, że porównujemy ślad węglowy, tylko nikt sobie nie zadaje pytanie, jak został policzony i w jakich jednostkach. Mamy szereg norm serii czternaście tysięcy, piętnaście tysięcy i szesnaście tysięcy. Wczoraj pan dyrektor o nich wspominał, w związku z czym ja tutaj nie będę się na tym skupiał. Oczywiście podstawowe podejście jest takie, że musimy wykorzystywać metodę Life Cycle Assessment, w której analizujemy wszystkie etapy życia obiektu. I jeśli tylko analizujemy do punktu C, gdzie, gdzie często robiliśmy, no to w zasadzie jest, nie mamy szans, żeby ślad węglowy był zerowy, a takie jest oczekiwanie, że będzie dwa tysiące pięćdziesiąty. Natomiast to, co pozwala nam obniżyć ten ślad węglowy, to jest faza D, zresztą nazywana korzyści, benefits, i tutaj możemy w ten sposób obniżyć ślad węglowy, mamy tam odzysk, recycling, reuse. Pytanie jest oczywiście, czy żeby wykorzystać kruszywo z recyklingu, to my tu przypisujemy zerowy, czy fakt, że przy, musimy przygotować to kruszywo do recyklingu, nie powoduje dodatkowego śladu węglowego. Natomiast to, co jest istotne, to, to posiadanie, stosowanie tej samej metody. Tu jest przykład zaczerpnięty z, z roku dwa tysiące trzydziestego, gdzie zostały porównane mniej więcej te same betony, w zależności od tego, ile popiołu lotnego zostało użyte do zamiany cementu. No i są takie artykuły, są takie dane, które wskazują, że ślad węglowy w tym przypadku wynosi na przykład przy, zero, przy stosunku e, stopniu za, zamiany zero przecinek pięć wynosi sto pięćdziesiąt, ale są również takie, które wskazują, że wynosi trzysta. E, a wynika to, jeśli popatrzymy, e, przyjrzymy się dokładniej sposobom oceny, wynika, to wynika z tego, że część faz życia obiektu nie została po prostu uwzględniona. To, co Fantali, Fantilli i współpracownicy chcieli wykazać, to również fakt, że jeśli nas interesuje beton o wyższych właściwościach użytkowych, przede wszystkim wytrzymałości, to oczywiście w większości przypadków jest to związane ze wzrostem śladu węglowego. Co więcej, nawet zaproponowali formułę, która pozwala wyliczać emisję dwutlenku węgla na podstawie wytrzymałości na ściskanie. Wydaje się, że ta zaproponowana formuła nie może być traktowana jednak jako formuła uogólniona, zwłaszcza że jeśli gdybyśmy tutaj wrzucili nasze betony, to okaże że jest się, że jest bardzo duża rozbieżność od, od tej linii. Natomiast to, co chcieli pokazać przy okazji, to ta fakt taki, że jeśli my używamy materiały, wyroby o większym śladzie węglowym, nie oznacza to automatycznie, że obiekt, który z tego powstanie, musi mieć większą emisję dwutlenku węgla. W związku z tu są przykłady takich trzech budynków, które istnieją, dla których przeprowadzono symulacje, próbowano zmieniać wytrzymałość betonu i okazało się, że jeśli będziemy mieli budynek wysoki, o dużej liczbie kondygnacji, powierzchni użytkowej, to w tym przypadku zastosowanie betonu wyższych klas wytrzymałości obniża emisję dwutlenku węgla. To wynika oczywiście z tego, że zmieni się konstrukcja, będziemy mniej stali używali i tak dalej. Natomiast beton nie jest takim, nazwijmy w cudzysłowie, szkodnikiem, ponieważ on nie tylko on produkuje dwutlenek węgla, ale również część tego dwutlenku węgla jest z powrotem wraca do betonu w wyniku zachodzącej karbonatyzacji. Oprócz tego wiele firm produkujących cementy przejęła się tym, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będzie wymóg stosowania wyrobów o, zero, o zerowej emisji i już w tej chwili deklaruje, że w dwa tysiące czterdziestym piątym roku osiągną neutralność węglową, a nie dotyczy to tych firm, które my powszechnie znamy na naszym rynku. Natomiast jeszcze to, co jest istotne, beton jest próbowany, do, wyko-, próbujemy wykorzystać beton do, do składowania, wychwytywania i składowania dwutlenku węgla. Na University of Michigan działał taki zespół ekspertów, którzy mieli przeanalizować różne metody utylizacji, wychwytywania i składowania C O dwa i technologia betonu została wskazana jako pie-, jako najbardziej obiecująca technologia wychwytywania dwutlenku węgla.
E, mamy możliwość oczywiście w dobie cyfryzacji budownictwa, wszelkiej działalności inżynierskiej obliczyć sobie dwutlenek węgla. Tu jest darmowy kalkulator. Oczywiście firma, która to zbiera, ma później olbrzymią bazę danych, którą będzie prawdopodobnie można mogło wykorzystać. Natomiast my mamy parę takich programów, które próbują połączyć projektowanie konstrukcji, ale przy tym projektowaniu uwzględniać również obliczanie śladu węglowego. Mamy tutaj One Click L C A, Gabi Sfera, Embodied Carbon in Construction Calculator, SIMA Pro, A D W Developments and eTool. I jak widzimy, tu też musimy uważać. Moja dyplomantka próbowała to przeanalizować, które parametry, które etapy cyklu życia są brane pod uwagę. No i okazuje się, że nie wszystkie te programy w różnym stopniu je traktują. Natomiast tu chciałem zwrócić uwagę na ten Embodied Carbon in Construction Calculator, ponieważ jest to taki program, który jest wspierany przez Billa Gatesa, pozwala liczyć, na, liczyć mapy ciepła, ale to, co najważniejsze, on nie wykorzystuje tu żadnego, żadnych danych innych niż certyfikowane E P D. So, niektóre programy również wykorzystują dane Instytutu Techniki Budowlanej do, do obliczania. Natomiast to, co tu jest istotne, to jest próba współdziałania zarówno z B I M-em, ale również z certyfikacją L E E D, BREEAM i sporządzania raportów do certyfikacji środowiskowej. I jak widać, no jest to taka przyszłościowa działalność, w której ten ślad węglowy, a w zasadzie to, co zostanie potwierdzone przez jednostki certyfiko-, certyfikujące wartość deklaracji zawarta w E P D. Właśnie dotarłem, panie przewodniczący, do ostatniego slajdu. Tu zwykle był taki slajd, który pokazywał rysunek profesora Szymona Kobylińskiego, który podarował profesorowi Kączkowskiemu, pokazujący definicję czasoprzestrzeni. Otóż w budownictwie jest to bardzo proste i tam był, była ekipa pokazana, która miała wykopać rów od tego słupka do siedemnastej. Ale my jesteśmy w takiej sytuacji, że w zasadzie, jeśli chodzi o te zagadnienia, wdrażanie e, tych E P D, taksonomii i tak dalej, jesteśmy w podobnej sytuacji. I mamy określoną sytuację w energetyce, w budownictwie, w wielu innych dziedzinach i musimy to wszystko zrobić do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Dziękuję bardzo.